Witajcie bardzo serdecznie. Poza świętami wielkanocnymi kampania wyborcza idzie w decydującą fazę, wchodzi kampania wyborcza. Na kogo ja zagłosuję? Nie wiem. Celuję albo w S L D, P S L, Trzecia Droga, Razem dla Nakła, albo na P O. Jeszcze nie wiem. A wy na kogo zagłosujecie? Marszałek Hołownia według mnie jest dobrym marszałkiem, ale z tym, że w wywiadzie się wypowiedział, że wyśle swoją małżonkę na wojnę w razie zagrożenia lub tym, że zniszczy Putina, to trochę za bardzo chojraczy. Ale marszałkiem jest dobrym, bo potrafi w Sejmie po prostu dobrze racjonować. Lepiej niż marszałek Witek to na pewno, ale nie wiem, nie do końca nie, nie wiem, czy lepiej niż marszałek Beata Szydło. Smacznej kawusi. Polityka do kawy. Polityka do kawy to jest nowość na moim kanale. Podoba się? Zostaw lajka, suba z dzwonem, udostępnij i napisz komentarz. I co sądzisz o obecnym podziale politycznym kraju? Według Ciebie kto wygra wybory? Według mnie trzecia, trzecia droga lub K.